No i zrobiliśmy sobie Dzień Dziecka. Ja na chorobowym, dziecko ma wakacje. Jesteśmy w Knaresborough na torze gokartowym. Dzieciak pierwszy raz siedzi w gokarcie. To jest przedział do trzynastu lat. Czyli to są te słabsze gokarty, nie wiem ilu konne, ale, ale dwadzieścia takich okrążeń kosztuje dwadzieścia funtów. trzydzieści takich okrążeń kosztuje dwadzieścia pięć funtów. No i to mniej więcej na tyle. O, tu jest reklama. Jakby ktoś się chciał wybrać. Są również elektryczne gokarty dla mniejszych dzieci i większe dla dorosłych. To jest dzieciak, który pierwszy raz jeździ gokartem. Nie wiem ile przejechał, dwadzieścia parę okrążeń, ponieważ jeszcze jedzie.